W wieku 67 lat Michelle Pfeiffer zaskoczyła świat. Po latach plotek, milczenia i zerwanych przyjaźni wreszcie przerwała ciszę. Nikt nie przypuszczał, że ta niegdyś tak tajemnicza ikona Hollywood kiedykolwiek zdecyduje się mówić tak otwarcie, a jednak teraz ujawnia, które 5 osób pozostawiło w jej życiu najgłębsze blizny. Co doprowadziło do tego dramatycznego kroku? Dlaczego właśnie teraz, po dekadach milczenia? Według osób z jej otoczenia prawda jest bardziej szokująca, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. I tak dochodzimy do jej listy. 5 nazwisk, 5 historii, ciemniejszych i bardziej bolesnych, niż kiedykolwiek wiedziała o nich opinia publiczna. Numer 5. Madonna. Pod koniec lat 80., kiedy obie kobiety dominowały w Hollywood i w świecie muzyki, między Michelle Pfeiffer a Madonną narodziła się niewidzialna, lecz wyczuwalna rywalizacja. Obie były ambitne, pełne blasku, nieustannie porównywane przez prasę. Jednak, jak twierdzą osoby z branży, prawdziwy rozłam nastąpił w chwili, gdy Pfeiffer starała się o tę samą rolę filmową, którą ostatecznie otrzymała Madonna. Cios w serce dla aktorki, która traktowała perfekcję jako zasadę życiową. Świadkowie z tamtych czasów wspominają, że Madonna w jednym z wywiadów kpiąco powiedziała, iż Pfeiffer jest zbyt elegancka, by okazać prawdziwą namiętność. Te słowa głęboko zraniły Michelle. Podczas późniejszego wydarzenia w Los Angeles, jak pamiętają uczestnicy, ich drogi znowu się skrzyżowały. Pfeiffer przeszła obok Madonny w milczeniu, bez uśmiechu, bez pozdrowienia. Cisza, która była głośniejsza niż jakakolwiek obelga. Numer 4. Jack Nicholson. Podczas kręcenia filmu Wolf w 1994 roku Michelle Pfeiffer spotkała Jacka Nicholsona, giganta Hollywood, ale też mężczyznę o ego, które potrafiło wypełnić każdy pokój. Na początku była pod wrażeniem jego charyzmy, poczucia humoru i imponującej obecności. Jednak wkrótce podziw zamienił się w frustrację. Według osób obecnych na planie Nicholson był często nieprzewidywalny. Improwizował dialogi, zmieniał sceny i potrafił poprawiać Michelle w trakcie ujęcia na oczach dziesiątek członków ekipy filmowej. Jeden ze świadków powiedział, starała się zachować spokój, ale w jej oczach było widać ból. To była upokorzenie w czasie rzeczywistym. Po zakończeniu zdjęć Pfeiffer przysięgła, że nigdy więcej z nim nie zagra. Wiele lat później opisała to doświadczenie jako lekcję o władzy, arogancji i przetrwaniu w Hollywood. Rozdział, którego nigdy nie zapomniała. Numer 3. Sean Penn. Stało się to podczas gali w Beverly Hills na początku lat 2000. Powietrze było pełne blasku, błyskały flesze, ale za uśmiechami kryło się napięcie. Sean Penn, znany ze swojej nieprzewidywalnej natury, rzucił przed kamerami sarkastyczną uwagę na temat Michelle Pfeiffer. Niektóre kariery są zbyt gładkie, by mogły być prawdziwe.
Publiczność zaśmiała się nerwowo, ale Pfeiffer pozostała niewzruszona. Sekundy później odwróciła się do niego i szepnęła, wystarczająco głośno, by usłyszeli to stojący obok. A niektórzy mylą głębię z arogancją. Według osób z jej otoczenia Penn próbował później złagodzić sytuację, ale Michelle była lodowata. Odwróciła się i opuściła salę. Od tamtej nocy między nimi panuje całkowite milczenie. W wywiadach Pfeiffer unika jego nazwiska, ale za każdym razem, gdy ktoś o nim wspomina, cień przemyka po jej twarzy. To nie była kłótnia, to było zerwanie. Numer 2. Ridley Scott. Ridley Scott, legendarny reżyser, który kiedyś nazwał Michelle Pfeiffer jedną z najbardziej fascynujących aktorek swojego pokolenia. Jednak za tą deklaracją podziwu kryła się historia pełna nieporozumień, urażonej dumy i złamanych obietnic. Na początku lat 90. Pfeiffer przygotowywała się do ambitnego projektu pod reżyserią Scotta. Trenowała, uczyła się tekstu i przez wiele miesięcy w pełni angażowała się w swoją postać. A potem, bez żadnego ostrzeżenia, dowiedziała się z prasy, że jej rola została obsadzona na nowo, młodszą aktorką. Jeden z bliskich współpracowników wspomina, była wstrząśnięta. Żadnego telefonu, żadnego wyjaśnienia, po prostu została zastąpiona. To doświadczenie głęboko zachwiało jej zaufaniem do Hollywood. Zaczęła przyjmować mniej ról i później mówiła, że w tym mieście władza często liczy się bardziej niż prawda. To nie była tylko strata zawodowa, to była osobista zdrada. Numer 1. Kim Basinger. To była kiedyś przyjaźń, która rozświetlała Hollywood. Michelle Pfeiffer i Kim Basinger, dwie piękności, dwie bratnie dusze, które w latach 90. uchodziły za nierozłączne. Poznały się na planie filmowym, od razu się polubiły, śmiały się z tych samych żartów i spędzały niezliczone wieczory razem, z dala od kamer i blasku fleszy. Aż w końcu doszło do rozłamu. Osobisty sekret, który Michelle powierzyła wyłącznie Kim, nagle pojawił się w prasie. Nikt nie wiedział, jak informacja trafiła do mediów, dopóki Pfeiffer nie odkryła, że wyciek pochodził z otoczenia Basinger. Bliski przyjaciel zdradził, Michelle była zdruzgotana, czuła się zdradzona, nie przez koleżankę, ale przez siostrę. Od tego czasu między nimi panuje lodowata cisza, żadnych słów, żadnego pojednania. I nawet dziś, po dekadach, gdy ktoś wspomina jej imię, Michelle odpowiada krótko: niektóre rany nigdy się nie goją. Przez lata Michelle Pfeiffer milczała o wszystkich tych spotkaniach, o upokorzeniach, zdradach i cichych wrogościach, które jak cienie towarzyszyły jej karierze. Ale w niedawnym wywiadzie w końcu zrzuciła maskę. Kiedy dziennikarz zapytał ją, czy potrafi wybaczyć, odpowiedziała zdaniem, które wszystkich zaskoczyło: już ich nie nienawidzę, nienawidzę tylko tego, kim mnie uczynili.
Osoba z jej otoczenia zdradziła później, że Pfeiffer długo przygotowywała się do tego momentu. To nie był wybuch gniewu, to było wyzwolenie, symboliczny koniec wieloletniego ciężaru. A potem przyszedł prawdziwy szok. Michelle przyznała, że jedna z 5 osób z jej listy przeprosiła ją, prywatnie, po cichu, bez mediów. Nie zdradziła jednak, kto to był, tylko tajemniczy uśmiech, który mówił więcej niż 1000 słów. Dla wielu fanów to nie było wyznanie, to było zamknięcie rozdziału. Dla Michelle Pfeiffer być może początek spokoju. Dziś, w wieku 67 lat, Michelle Pfeiffer znajduje się w miejscu, o jakim wielu może tylko marzyć. Jest spełniona, szanowana i wolna od łańcuchów przeszłości. Konflikty, które kiedyś obciążały jej serce, są już tylko cieniami epoki, w której sława często kosztowała więcej niż szczęście. Według osób z jej otoczenia, dziś Pfeiffer woli spędzać czas z rodziną i zwierzętami, z dala od skandali i nagłówków gazet. Nauczyła się, że cisza bywa potężniejsza niż jakakolwiek reakcja, a przebaczenie nie jest dla innych, lecz dla samej siebie. Dla swoich fanów pozostaje kimś więcej niż aktorką. Jest symbolem siły, godności i przetrwania w świecie, który bywa bezlitosny. I jak sama kiedyś powiedziała, to pokazuje, że sława często rzuca więcej cieni niż ludzie przypuszczają. Koniec tłumaczenia.